Cześć, jestem Wepolin, a w dzisiejszym odcinku pierwszy raz w historii tego kanału wchodzimy na losowe serwery Aternos. Nie zapomnijcie o lajku i o subskrypcji. Przeszukując YouTube'a znalazłem live tego typa na wersji 1.8.9. Pochodziłem, powpisywałem kilka IP, jedna trzecia nie działała. Więc no, dlatego wchodzimy na ten serwer. Ten tutaj. Jest non premium, więc jest dobrze. Ale dawno nie grałem na starych wersjach Minecrafta. Nic tutaj nie ma. Pluginy są? Nie ma? Czy co? Help, tel. Czego nie mam po polsku? A. To fajny ten later. O! Ale czekajcie, bo zmienię wersję gry. Muszę to z polski znaleźć. I tego jest. O, jest polski. Nie no, wy tego nie widzicie, ale ja widzę. Nie od Titan! Jak to działa? Zamiast mi załadować to zaraz na serio. Nie wierzę w to, co tu widzę. Zamiast pokazać ekran ładowania, to jest ekran tak jakiś. Jeszcze od Titanski włączyłem. Nie no, chyba po przerwie się zobaczymy. O, nie. Co ja włączyłem teraz? No, rosyjski. Welcome w polski. O, i wreszcie jest polski. Powrót do gry. O, nie zostałem zabity. Chyba. Nie widziałem, ale ten dingo nie widzę, żeby miał. Co? Mniejsza z tym. Oceniam tego typka. Taki.
Tak się kończyło, że logów nie ma. Przychodzi jakiś bot. Cały czat. To jest jeden bot. Trwa ten aternos. Jeden typ, który budował obok spawna. Kolejny, który wchodzi stokrotnie i wychodzi tak samo. I to jest serwer bez loginu. I bez niczego. PL się nie da wpisać. Czyli że to wanilia. O, wyszedł. Chcę podglądać go. Nie no, wszedł i wychodzi, i wchodzi, i wychodzi. Jestem podekscytowany. <laughs> Nie wierzę. Co ja zrobiłem? Najprostsze osiągnięcie, które dało się zrobić. Trzeba chyba zrobić screenshota. Tak to było. Chyba. I to jest jasność. Co jest? A w pełnoekranowo Co ja? Widzimy się po krótkiej przerwie. Włączyłem jeszcze raz Minecrafta. To screenshota zrobić moich osiągnięć. Taka się wiadomo jaki język. Wolę tak na polskich Aternosach grać. Bobby coś tam. Drewno zbiera. Tutaj niczego nie ma. Co ty? Muszę znaleźć koordynaty jego skrzynek. Wejdę. Nie creeper! <laughs> Jeszcze to! No i w najlepsze się bawi Minecraft. Minecraft. Ciemność teraz. Muszę w opcjach, ustawienia graficznych. Jasność taka. No wystarczy. Gdzie ja jestem? Jestem tutaj. Kopię się tutaj.
Ej no. Nie ta strona. Ale włączę sobie dzień. Trzeba się do skrzynek dokopać. Trzeba. Prześmielnictwo. Takie osiągnięcia ja robię. To. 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 Czas kopać. No właśnie. Trzeba się do skrzynek dokopać. To jest ulepszenie. Jestem z powrotem. Dobrze, czy próba druga podejścia pod komuś pod skrzynki. Jak wtedy to miałem wielkiego pecha co do tego. Podkopy robię. Expa dostaję i ja węgiel wykopałem. Tylko się pogubiłem już. O tak. Tak, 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 tak. Będzie pochodnie. Jak mi zabiją, to zabiją. I wreszcie mogę ukryć swoje plany. Można tu mieszkać. Szybko węgiel znalazłem. Czekaj, to gdzie może być Kalino, Dynga? Jak on ten węgiel opuścił. Dobrze, idę budować dom pod czyjąś bazą. A skrzynki miałem kraść. Skrzynki ktoś. Tutaj są schowane. Te nicki widać. Jakiś domek buduje. Nie no, nie mogę. Biją się. Ej, zamieszanie teraz. Mogę kraść. To. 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 To, no i To się nazywa. Wszystko, co chciałem, zrobiłem, idę stąd. Papa. Chyba się jest skampli. I teraz obronę i to się nazywa Minecraft. Tylko że ja jedzenia nie mam. Jak mam teraz uciekać? Już mam żelazny miecz. Mam w miarę więcej skrzynek, bo bym zrobił dalsze podkopy. Tylko żebym nie uciekł. Minus. Wszyscy są w tym domu brzydkim. Chyba się zorientowali. Tam. Dzięki zapuścić shifta. W domu jednym. Udało się. Czy się na jakoś inny na Aternos? Ten teraz oceniam 1,5 na 10. Cześć, widzę, są taki serwer Przyjacielsko Fun, który mi wygląda tak aternosowo. Sprawdzę to. Prawda jest taka, że ten serwer jest dopiero jutro otwierany, ale znalazłem dwugodzinny film Aternos mi. Ale prawda jest taka, że typ dodaje na listę i przez to nie wejdę. Więc przynajmniej niech znajdę jeszcze jeden serwer. Film tak trwa i 12 minut prawie.